Cześć wam, <clears throat> z tej strony Szafin190. Jest to pierwszy odcinek Let's Playa z gry S4League, który, szczerze mówiąc, ten odcinek wprowadzający nagrywałem już przed chwilą, dosłownie kilka minut temu, ale z powodu problemów technicznych z moim komputerem <clears throat> nagranie się uszkodziło. Nie mogę nic z nim zrobić, więc nagrywam to jeszcze raz. No, więc wszystko wyjaśniam to. Tak, to jest ekran logowania. Coś jest nie tak. Żeby... No, jakiś problem. Okay. Po zalogowaniu się mamy ten oto ekran. Tutaj mamy exit, które nie skorzystamy. I są serwery. Serwery, które później dzielą się na channel, ale to zaraz. Czyli tak, mamy serwer europejski, drugi europejski, North America, czyli, no jak widzicie, tutaj nazwa jest, niemiecki, drugi niemiecki, francuski, Niemcy mają już dwa serwery, rosyjski, polski, Spanish, Portuguese, Italian i Turkish. Czemu Turcy mają swój własny serwer? Nie wiem. Ja zazwyczaj gram na europejskim, bo... W sumie nie wiem, bo tak. I jak mówiłem, serwery dzielą się na channele, które... Jezus Maria, co tym razem? Kolejny. Channel. Czyli... Mamy tutaj podział na levele, czyli beginner, dwa beginnery, czyli od 0 do 20. Tutaj mamy, ile jest ogółem ludzi na tym, tak mniej więcej. Amator od 15 do 35, Pro, dwa prosy od 30 do 55, Elita od 50 do 80 i Free, który bez levelów jest, gdzie tutaj chyba zazwyczaj najwięcej osób jest. Free Event, szczerze mówiąc nie wiem, o co chodzi z tym channelem, ale wiem, że jest od 8 do 80, 80 to jest maksymalny level, jeśli nie mylę. I klan, który też jest unlimited, ale jak ustawiam, żeby na nim grać, trzeba mieć klan, więc no jak widzicie, nie mogę. Dobra, no to co? Logujemy się, tutaj mamy misję. Misje, wydaje mi się, że to są... Wydaje mi się, że to są takie...
To są takie chyba typowo takie tutorialowe na start, żeby może coś nas nauczyć. I żeby przejść, żeby robić misję drugiego poziomu, trzeba zrobić misję pierwszego poziomu. Dobra, to chyba nie ma co się rozwodzić nad tym. To co? To chyba najpierw interfejs, nie? Postać jest nowa, nieużywana. Wcześniej nagrałem, jak ją tworzyłem, ale teraz już nie mogę niestety. No to zacznijmy od ekwipunku. Tutaj mamy miejsce na... To wszystko, co jest tam obok, to zaraz wiesz. Tutaj mam miejsce na włosy, twarz, czyli może być inna twarz. Na pierśnik, jeśli można tak użyć tego słowa. Spodnie, wyjątkowo krótkie. Rękawice, buty, no co? Akcesoria, tak mi się wydaje. On, jakieś typu słuchawki i tak dalej, czapeczka pewnie na głowę. I pet, który tam jest jakiś królik czy coś takiego. Trzy sloty na bronie i jeden na skill. Czyli tutaj jest, w tym wypadku mam Spy Dagger, który jest jako miecz kwalifikowany. Homing Rifle, czyli <laughs> broń na odległość. I coś, nie kojarzę broni, ale wydaje mi się, że to jest coś pokroju granatu. No i skille wyjaśnię później. Zanim jeszcze co, to charakter setting. Tutaj mamy sobie trzy miejsca, przy czym możemy na jednym koncie mieć do trzech postaci, przy czym, jak widzicie, ja mam zablokowane jeszcze. Jeśli się nie mylę, następne sloty odblokowujesz na kolejnym na 15 i na 30 levelu. Więc można tworzyć więcej, przy czym ja nigdy tego nie robię tak naprawdę, bo uważam, że to niepotrzebne jest. Może kiedyś mi się przyda. I dobra, i teraz tak, przejdźmy do tego, co tutaj mamy jeszcze. Jak widzicie pod, no, nazwijmy to awatarem przedmiotu mamy 7 days, 6 days, nie wiem, co to jest, no głównie days. Są to oznaczenia, ile ten przedmiot jeszcze będzie w naszym ekwipunku. Chodzi o czas. Zazwyczaj jeśli kupuje się przedmiot, to nie jest wyrażona ta długość w dniach, tylko w godzinach. Jeśli jest w godzinach, to oznacza, że czas trwania przedmiotu będzie upływał tylko wtedy, jeśli jesteśmy w grze. Więc jeśli mamy godzinę i nie gramy, to przedmiot tam nie zniknie. Natomiast jeśli mamy przedmiot na jeden dzień i nie gramy przez ten jeden dzień, to niezależnie od tego, czy gramy, czy nie gramy, przedmiot tak nam zniknie.
No tutaj wiadomo, mamy ile jest warty. Później no, ile trwa, statystyki, broń, głowę tam przed riflem, gun weapons, def, no, enchant, do enchantów później i description, czyli no opis. Muszę wam w ogóle powiedzieć, że ten zestaw ten itemy jest chyba moim ulubionym. Nie mówię o broniach, bo tych broni nie lubię, ale o ubraniu, może poza włosami, ale włosy to na robicie i takich nie widzi. Naprawianie ekwipunku. Dobra, idźmy niżej. Tutaj mamy nasz... Jakby to powiedzieć. Tutaj mamy levele w grze. Możemy, jak widzieliście tam wcześniej, jest od levelu jest różne przedmioty są dodatkowe, które możemy kupować w sklepie i dostęp do innych pokoi. Tutaj jak widzicie, zależnie od poziomu zmienia nam się ten awatar. Tutaj mam takie to. Więc na razie mamy amatora, więc tak. Tutaj <clears throat> włączamy basic, czyli więcej informacji, czyli klan, beginner, ile gramy, expa ile mamy, ile wygraliśmy i przegraliśmy gier. Kill dead, czyli mi się wydaje, że to jest stosunek zabić i ty. Mode history. No tutaj mody to kiedyś się tym zajmiemy. Później. Niżej znowu clan, battle, pen, czyli jest to waluta, z którą możemy kupować przedmioty. Jest to waluta, którą zdobywamy normalnie w grze za mecze. Niżej mamy kupon, który szczerze mówiąc nie wiem, do czego służą. Ja muszę swoje braki wiedzy uzupełnić. Bo czego nie powiedziałem. Ja w tą grę kiedyś grałem, powiedzmy 3-4 miesiące temu. I tak naprawdę było to, jak gra wyglądała inaczej. Może trochę więcej nawet niż 4. I generalnie nie pamiętam pasu nawet do tamtego konta, więc tak nie mogę na nim grać. A postanowiłem, że jednak zacznę od nowa, bo to no jak nagrywam, to zacznę od nowa. Tak samo jak seria. AP, czyli to jest waluta, którą się kupuje za prawdziwe pieniądze. Ewentualnie tak można wygrać, coś takiego. Za którą też możemy kupować w shopie, do którego zaraz przejdziemy. I coiny, które jak obstawiam też są jakimiś punktami, za które można, które się kupuje prawdopodobnie. Zanim przejdziemy do tego jeszcze serwery, czyli lista serwerów na danym channelu. Tutaj mamy na przykład, żeby wybrać sobie tylko ten, tylko jakiś rodzaj, tutaj mamy nazwę, tutaj mamy tryb, możemy wybrać, żeby nam segregowało, mapa, ilość graczy i tryb. Znaczy tryb, status rozgrywki. Jeśli mamy taką strzałeczkę, to jest, że gra już trwa. Jeśli natomiast mamy <clears throat> przerwę, to znaczy, że gra jest w lobby, czyli dopiero będzie startować. Tutaj mamy tutorial.
Tutorial sobie chyba odpuścimy, to nie ma co. To nie ma nic ciekawego, bo go robiłem. Create room, czyli tworzenie serwera swojego. Tutaj pokoju własnego. To w sumie nie wiem, czego to służy. Też chyba segregowaniu. Jest pewne. No i join now, chyba szybkie wybieranie. Chat, all, czyli wszystkich graczy, których mamy tutaj na serwerze, na channelu. Klanowy, no i szept, czyli między graczami. Jak mówiłem przed chwilą, tutaj mamy listę graczy, którzy są w lobby. No i dobra, to co? Może zacznijmy od tej strony. Exit, to chyba nie. Character setting, czyli to co tutaj. Nie wiem, po co to właściwie jest. Może kiedyś się dowiem. Back, czyli powrót do wyboru channelów. Setup, czyli opcje. Grafika, dźwięki. O, muszę sobie muzykę połączyć. W ogóle muszę wspomnieć, że w tej grze naprawdę muzyka mi się bardzo podoba. Key setting, czyli kamera. Community. Community. O, social. Tutaj chyba komendy, które mam do wyboru. Takie dodatkowe. Tutaj takie podstawowe komunikaty. Help, czyli sterowanie. Opis trybów. Może kiedyś przeczytam. Contest, czyli chyba to, co ja właśnie obmawiam. Klan, to będzie trzeba tłumaczyć, się jasno zrobiło. Prawda się zmieniło. Dobra, ale to zamkniemy. I to odkryję jak. Problemy? Właśnie technicznej chyba. Zaraz wracam. Okej, jestem już z powrotem. Mój komputer, coś mu się nie spodobało z tą zakładką, klan. I gra się zawiesiła. W międzyczasie sobie obejrzałem <clears throat> przed wyłączeniem się i ponownym włączeniem obejrzałem sobie nagrania, które mi się nagrały, żeby zobaczyć, czy wszystko jest ok, w sensie dźwięk i tak dalej. Przy czym dźwięk jest ok, ale nie jestem pewien co do obrazu. Zobaczymy, jak to później będzie. Tak, ogarnę sobie to jeszcze. Ale tak, po obejrzeniu przypomniałem sobie, co to coin. Coiny można wykorzystywać w grze, dosłownie w meczu. I pokażę wam później, w jaki sposób. Community, czyli przyjaciele kombi, czyli to, co tam dodawali, nie mam pojęcia, o co z tym chodzi, sobie przeczytam. Klan, no to wiadomo, i blok, czyli lista chyba ludzi, którzy zablokowali. Misję, no to już mieliśmy. Karty. Karty, jeśli się nie mylę, losuje się w grze. Tak mi się wydaje. I chyba za prawdziwą walutę można chyba kupić sobie kartę własną.
I tu. No nie wiem. Zobaczymy. Czyli trzeba ile? 10 kart? Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, tak, 10. 10 kart, pewnie co jakiś czas w grze zrobię. No to wiadomo, wiadomości. Random shop, czyli tutaj mamy różne jakby... No tutaj female shield, drugi female, tutaj chodzi o zestawy tych ubranek. Female gloves, hair, to jeszcze mamy bronie, melee, czyli miecze, których jest kilka tutaj do wylosowania. Shooting, czyli no pistolety i sub-weapon, czyli jakieś takie dodatkowe, jakieś pewnie, nie wiem, granaty, jak to jakieś inne. I coś za kupony można, jakieś pewnie specjalne. Ale na jakiej zasadzie to działa? Chodzi o to, że chwilę, przełączę jeszcze raz. Że dajemy, nie będę prezentował, bo mi trochę szkoda kasy, bo to kosztuje. Tutaj mam dla female, female. W każdym razie dajemy start i ten magiczny statek obcych, w którym siedzi żółta maskotka w hełmie nurka z anteną na głowie. To chyba japońska gra, jeśli się nie mylę, więc to jest nic u nich. W każdym razie z tych wszystkich itemów, które tutaj ma, losuję dla mnie jeden po prostu. To źle wygląda. Losuję po prostu dla mnie jeden. Taki sobie i dostaję go pewnie na... Jeśli nie mylę, można wygrać na jeden dzień, na dwa, trzy, tydzień, miesiąc i na perma, jeśli się nie mylę, czyli na zawsze. Dobra, enchant, czyli... To jest... To tutaj nie mogę. Nie wiem, o co chodzi. W każdym razie tutaj mogę wrzucać zwykłe itemy do enchantowania, czyli jakieś tam ulepszenie, nie wiem, damage czy coś takiego. Inventory, total, czyli wszystkie. Tutaj mamy dla... Tak, że dla male nie pokazuję. Czyli tak, mam tarczę. To jest skill. Do skillów zaraz przejdziemy. Bronie, ubranka, tutaj mam kapsuły, kapsuły, kapsuły kiedy indziej ogarnie się. Kostiumy, itemy, item, tam jakieś tak. No i shop, czyli sposób zarabiania kasy. Jak widzicie, tutaj mam podział na zwykłe i na przedmioty, które można kupić za AP. Ja sobie odznaczę AP, tak naprawdę nigdy nie będę za nie kupował, jestem tego pewny, bo ja po prostu nie lubię kupować w grach za pieniądze. Co tu jest? Jakieś takie sobie. Kapsuły, no jak mówiłem. Bronie, czyli miecze. Jak widzicie, jest kilka do wyboru. 8. I pistolety, których jest zdecydowanie więcej. Skille. Czy jeszcze jeden czy tam duży? Skille. Skill Master, czyli dodaje, to jest pasywny skill, który daje 40 SP. SP wyjaśnię wam później, czemu służy. HP. Kolejny pasywny skill, który daje nam 30 HP z niczego. Anarching, czyli Tutaj jest. No, dobrze. Tutaj jest filmik, który mniej więcej przedstawia działanie jego. Wydaje mi się, że to widać dobrze, a jeśli nie, to jest to mniej więcej sposób na przyciąganie się do jakiegoś tam obiektu, miejsca. Fly, czyli flying, czyli skrzydła. Invisible, no to chyba mówi za siebie. Detected, czyli pasywny skill, który pozwala wykrywać chyba graczy niewidzialnych. Czy tam przez ścianę może? Nie wiem. Tarcza, no to tarcza, no to tarcza. Blok, czyli tworzy przed tobą ścianę, przy którą... No. Blind, czyli zatrzymanie przeciwnika w miejscu. I metalik, czyli stanie się na kilka sekund nieśmiertelnym za cenę prawdopodobnie poruszania się. Kostiumy, no to wiadomo, tak jak widzicie, można kupować sobie. To jest chyba później jeszcze więcej, no właśnie, tak jest łódeczka. I na 31 levelu dopiero się to odblokuje. Items, wishlist. Nie mam żadnego pojęcia, co to jest, szczerze mówiąc. Tak jak obstawiam są, tak, to jest szczerze mówiąc za prawdziwe pieniądze. Co tu mamy? Zmianę niku na 30 dni, zmianę niku na 7 dni, na dzień, permanentna zmiana niku. Reset the Deathmatch historii, aha, czyli zresetowanie statów, jeśli jesteś frajerem i nie umiesz grać. Czyli tak jak ja, ale ja nie będę resetował swoich statów. Bonus, który daje nam na zawsze? O. 100 razy więcej pen, czyli woltę w grze. Trochę zasłów gardle. 50%, X 30% i Master Point Mana. Które szczerze mówiąc nie występuje w grze, chyba. Chyba że aż tyle się zmieniło podczas mojej nieobecności. Dobra. No to co? No to chyba wszystko w tym odcinku. To był odcinek informacyjny. Jeśli... Zobaczymy, jak to wyjdzie, szczerze mówiąc. Jeśli okaże się, że wszystko jest ok, to będę nagrywał dalej. A jeśli nie, to zobaczymy, bo tak czy jak będę nagrywał na swój kanał coś na pewno, a jak nie jest S4League, to coś innego. No więc cześć. Aha, jeszcze żeby nie było. Na koniec, jako jest, że jest to mój pierwszy tak naprawdę taki nagrywany materiał, to mam do was prośbę, żebyście pisali w komentarzach, jeśli w ogóle ktoś to obejrzy, to będzie moim osobistym sukcesem. Jeśli ktoś to będzie oglądał w ogóle, to mam prośbę, żebyście napisali w komentarzach na YouTubie na przykład, co można by zmienić, to znaczy jakie błędy popełniam. Chodzi mi tu też o techniczne, jak i mnie. Ode mnie proszę was za dużo nie wymagajcie, bo ja naprawdę nie. Ja jestem niedoświadczony to. Więc no, cześć.